Następnym w kolejności zbiornikiem do pokazania aktualizacji jest paludarium. A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o roślinach w tym zbiorniku. Przypominam, że wszystkie rośliny w tym paludarium dotarły ode mnie od firmy Aqua-Tech. Powiem też o moich pierwszych spostrzeżeniach odnośnie użytkowania zestawu Diversa. Zobaczycie, czy rośliny dają radę w tym paludarium, czy się rozwijają, a może się zawijają. Aquascaping T V, zostańcie ze mną, powinno być ciekawie. Zapraszam wszystkich do darmowego serwisu ogłoszeniowego i bazy firm z branży akwarystyki i nie tylko. aquamarket kropka p l. To, co teraz obserwujecie, to efekt funkcjonowania tego paludarium przez około dwa tygodnie. Podobnie jak przy aktualizacji akwarium dwieście czterdzieści litrów, w tym filmie pokażę Wam dwa tygodnie i trzy tygodnie tego zbiornika. Jak można zauważyć, wszystkie rośliny się przyjęły, nie zauważyłem większych problemów z pielęgnacją roślin tego paludarium. Dobrze, ale jakie to rośliny? To, co najbardziej rzuca się w oczy w tym zbiorniku, to oczywiście olbrzymie kwiaty, a raczej rośliny Neoregelia Walking Tall. Pewnie po łacinie by to się czytało jakoś Neoregelia. Ale wszyscy mówią Neoregelia, no i ja też tak powiem. Kolejna Neoregelia Angel Face i Neoregelia Donna. To nie są jedne z tańszych roślin do paludarium, ale można śmiało powiedzieć, że dając tego typu rośliny masz już prawie cały wystrój takiego paludarium gotowy. Neoregelie to też takie epifity, które daje się w osłonie jakiegoś mchu na jakiś kamień, korzeń, w zależności od dekoracji w naszym paludarium czy terrarium. Oczywiście też należy pamiętać, że to dość duże rośliny. Dziwnie by wyglądała taka neoregelia w jakimś niewielkim terrarium czy paludarium. Najczęściej stosuje je się do właśnie takich wyższych paludariów, takich jak u mnie sto dwadzieścia centymetrów lub nawet wyższych. Powiem Wam, że bardzo zależało mi na tych roślinach. Napisałem do Aqua-Tech z pytaniem, jakie mogłyby właśnie podobnego rodzaju rośliny zamieszkać w tak wysokim paludarium jak ja mam. Zaproponowali mi właśnie te trzy odmiany neoregelii i według mnie bardzo fajnie to wygląda. Ale neoregelie to nie wszystkie rośliny w tym paludarium. Kolejna roślina jest pewnie dobrze znana miłośnikom roślin pokojowych, doniczkowych, a ja mam odmianę paludaryjną. Można też ją oczywiście w terrarium trzymać. Jest to Monstera adansonii mojito Variegata. Dość długa nazwa. Powiem Wam, że bardzo mi przypomina zwykłe monstery, które trzymamy. Oczywiście te monstery mini, mówimy tu o mini monsterach, które hodujemy w swoich doniczkach. Ostatnio nawet w Biedrze coś podobnego widziałem. Nie zdążyłem zobaczyć, jaka jest łacińska nazwa tej rośliny. Kompletnie nie wiem, czy ten akurat gatunek, który ja mam w moim paludarium, można sobie posadzić w doniczce. Nie wiem, czy dobrze będzie się tam czuł, ale u mnie w paludarium ma się świetnie, puszcza nowe listki, już chyba nawet trzy w tym momencie i jest mu chyba tutaj dobrze. Kolejne rośliny, które już trochę mniej znam, są to Philodendron melanochrysum, Ficus panama, Rhaphidophora nustata i tak jak mi tutaj opisano, paprotki z Borneo. To znaczy filodendrony też chyba większość z nas kojarzy z uprawy doniczkowej, fikusy też, a paprotki to już chyba każdy zna. W moim przypadku do mojego paludarium trafiły paprotki z Borneo. To rośliny, które i z nazwy, i z wyglądu są bardzo podobne do tych roślin spotykanych w naszych doniczkach. Pewnie różnią się tym, że potrzebują o wiele więcej wilgotności powietrza, potrzebują po prostu więcej zraszania. Wydawało mi się trochę mało tych roślin, to dodałem moich akwariowych roślin. Kiedyś zrobię o tym osobny odcinek, ale powiem teraz krótko, że takie rośliny jak Anubias gracilis, mech Spiky Moss czy Bucephalandra, a w późniejszym czasie trafiły tam też inne rośliny akwariowe, takie jak Ranunculus inundatus. Przypominam, że ta roślina przez duńską firmę Tropica uważana jest za średnio trudną roślinę, a w tym paludarium spisuje się naprawdę świetnie. Puszcza nowe, nieco inne listki. Są to listki nieco wydłużone, dłuższa jest ta łodyga i sam ten pióropusz jest nieco mniejszy, ale no rosnąć rośnie. Jeśli ktoś chciałby poczytać więcej o roślinach od firmy Aqua-Tech, link do ich strony umieszczam w opisie tego filmu. Można sobie tam napisać do nich, jeżeli jesteś podobnym laikiem jak ja w kwestii roślin terrarystycznych czy paludarystycznych, no to na pewno panowie coś ci zawsze doradzą.
W tym miejscu wypadałoby powiedzieć coś o samym zbiorniku. Pamiętacie oficjalne odpakowanie tego paludarium, które tak naprawdę przez producenta jest nazywane terrarium. A dlaczego zostało paludarium? Bo poprosiłem ich o uszczelnienie dolnej części terrarium i ze wspomnianego terrarium od razu stało się paludarium. Swoją drogą nie wiem, czy od razu nie można byłoby tak zrobić, byłoby chyba prościej, no i mieliby dwa produkty zamiast jednego. Ale podobnych pytań jest więcej pod adresem tej firmy. W momencie odpakowywania tych wszystkich sprzętów, jakie przychodziły mi do tego fish roomu, mówiłem Wam, że nie tylko będę piał z zachwytu, jak odpakowuję właśnie ten sprzęt nowiutki, nieruszany, wszystko ładnie na pierwszy rzut wygląda, ale no później będę musiał Wam rzetelnie opowiadać o tym, co i jak się sprawuje. Oczywiście wszystko to, co mówię na tym kanale, jest subiektywną oceną mojej skromnej osoby i nie musicie ani nawet nie powinniście się kierować moimi tutaj radami, sugestiami i tak dalej na temat tych urządzeń. Ale do rzeczy. Przy odpakowywaniu sprzętu do akwarium, czy właśnie jak w tym przypadku do paludarium, mówiłem o moich, że tak powiem, pierwszych wrażeniach. I tu też nikt nie może mi zarzucić i wybaczcie mi, że na przykład niekiedy piałem z zachwytu nad czymś, co jeszcze nie wypróbowałem, ale po prostu taki człowiek jest, że się cieszy, jak coś dostanie nowego w dłonie. W tym przypadku też tak było i powiem Wam, że pierwsze wrażenie zrobiło to paludarium na mnie naprawdę dobre. Ale to też może dlatego, że cały czas podkreślam, jestem laikiem w terrarystyce i paludariach. Szczerze mówiąc, też żyłem w tamtym czasie w dwóch krajach i nie mogłem i nie miałem nawet czasu tak dobrze się temu wszystkiemu przyjrzeć. Kiedy odwiedził mnie Wojtek z Aqua-Tech, widziałem, jak to on wszystko urządza i pomyślałem, że to naprawdę fajna frajda, fajna sprawa, urządzanie takiego paludarium czy terrarium. Obserwując jego pracę, widziałem, że sobie ułatwił całą sytuację i wyciągnął szyby, które były z przodu i wtedy miał dostęp do niemalże każdego, niemalże do każdego zakątka swojego terrarium. Pamiętam, że rozmawiałem wtedy z nim właśnie o moim paludarium. Powiedział, na pewno też tam się szyby wyciąga, no bo przecież jakbyś tam to wszystko urządził. Postanowiłem wyciągnąć przednie szyby z tego paludarium A Wojtek mówił, wyciągasz uszczelki, podnosisz do góry i pójdzie. Ale to tyle teorii, bo w praktyce okazało się to nie mieć kompletnie żadnego zastosowania. To, co proste i łatwe w ich zbiorniku, tu okazało się niemożliwe. Próbowałem na różne sposoby i nie da się wyciągnąć szyb z przodu, co już na etapie samej aranżacji tego paludarium było bardzo kłopotliwe. Po prostu z tym olbrzymim kawałkiem drewna nie dawałem rady przepchnąć się przez połowę tylko otworzonych drzwi, bo jedna połowa się dosuwa do drugiej i po prostu te drzwi otwarte są tylko w połowie, a nie w całości. No nie wiem, no napiszcie, niech napiszą wszyscy posiadacze tego terrarium, czy też nie możecie wyciągnąć tych szyb z drzwiczek tego terrarium, czy tylko u mnie tak jest zrobione, że po prostu nie da się tego wyciągnąć. Normalnie powinno się wyciągnąć te uszczelki, podnieść szybę do góry i wyciągnąć szybę, a tutaj po prostu się nie da tego zrobić. Jeszcze raz powtarzam, moim zadaniem jest zrobienie rzetelnej recenzji na podstawie moich doświadczeń z danym sprzętem akwarystycznym lub, tak jak w tym przypadku, paludarium. I mówię teraz Wam, że według mnie nie działa to tak, jak powinno. Drzwi bez dwóch zdań powinny być ściągane, bo to po pierwsze ułatwia aranżację, po drugie jak to teraz czyścić. Do pewnego momentu po prostu gąbka dojdzie ci, ręka ci dojdzie, ale no, otwieram jedną stronę drzwi, jest ok. Na zewnątrz da się to oczywiście wyczyścić, ale z drugiej strony nie jestem w stanie tego po prostu wyczyścić. Kolejna sprawa. Drzwi jako takie źle po prostu przechodzą przez prowadnicę. Dopiero jak użyłem silikonu do uszczelek pod filtr J B L-a, a zaczęło to łatwiej się przesuwać, ale pytanie, czy ja albo ty powinieneś to robić u siebie w domu, czy nie powinno być to już wcześniej dobrze przesmarowane, żeby dobrze chodziło. I w końcu sam uchwyt do tych drzwi szklanych, czyli tych szyb z przodu, po prostu najzwyczajniej odpada. Plastik, który zamyka i otwiera drzwi, odpada od szkła. Próbowałem to przykleić kropelką, ale trzymało jakieś kilka dni i później ponownie odpadło. Teraz, kiedy otwieram lub zamykam Drzwi muszę pamiętać, muszę mieć w głowie, żeby to umiejętnie robić, ale chyba nie powinno tak to działać. Podsumowując użytkowanie tego paludarium przez jeden miesiąc, na pewno jedna rzecz co najmniej negatywna jest taka, że po prostu te drzwi bez wątpienia są do poprawy i do wymiany. Te drzwi należy całkowicie ściągnąć, to kropka, innego wyjścia nie ma. Po prostu według mnie to albo wadliwa cała konstrukcja tego paludarium, albo po prostu mi się trafiła taka sztuka. Według mnie nie można tych drzwi ściągnąć, źle się przesuwają i uchwyty po prostu odpadają, całe drzwi do poprawki. To takie trochę smutne jest, bo jedna, jedyna część mechaniczna w tym paludarium, która jest ruchoma, po prostu jest niedobra. I to jest naprawdę niewielki problem zrobić to, żeby po prostu te szyby się wyciągały w całości. Wystarczyło tylko u góry dać szerszą listwę i przyciąć trochę szkło, żeby były krótsze troszkę te drzwi, ale jednak żeby się trzymały na tej szerszej listwie u góry. Następnie wyciągasz, pchasz szybę do góry, wyciąga się dół i wtedy łatwo wyciągasz całą szybę. No niestety te drzwi muszą być ściągalne do czyszczenia, do montażu aranżacji, do serwisu i tak dalej. Teraz na chwilę zajrzymy do części wodnej tego paludarium, do której włożyłem wszystkie rośliny, które mi zostały z obsadzania moich akwariów w tym fishroomie. W tym momencie jest tutaj Bacopa, Bucephalandra, Hetrantea, na powierzchni wody pływa limnobium i to chyba tyle z mojej aktualizacji tego paludarium. Na zakończenie chciałbym podziękować Wam za poświęcony czas i obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że moja aktualizacja paludarium zarówno w kwestii roślin, jak i samego sprzętu była dla Was interesująca. Jak widzicie, mimo trudności z drzwiami, zbiornik rozwija się całkiem nieźle. Oczywiście, jak zwykle, zachęcam do dzielenia się swoimi uwagami i doświadczeniami w komentarzach. Jeśli macie jakieś pytania lub sugestie, piszcie śmiało, na wszystkie komentarze odpowiadam. Miarą tego, czy komuś się ten film podobał, czy nie, jest oczywiście kciuk do góry. Zachęcam do tego, żebyście zostawili właśnie taki znak pod tym filmem i oczywiście subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!